Gdyby te ponad dwadzieścia lat temu, kiedy zaczynałem oglądać Ekstraklasę, ktoś mi powiedział, czy wiesz, że przyjdzie taki czas, kiedy po polskich boiskach będą biegali piłkarze, którzy będą mieli w C V wielką Barcelonę, to pewnie bym nie uwierzył. No bo wtedy, w tym załóżmy dwa tysiące drugim roku, nie dochodziło do takich transferów. Nie pojawiali się nawet piłkarze z niższych lig hiszpańskich, a co dopiero mówić o piłkarzach, którzy mieliby w C V właśnie chociażby naukę w tej legendarnej szkółce Barcelony La Masia. Takich transferów nie było. Natomiast dzisiaj, kiedy do Ekstraklasy trafia piłkarz, który w C V ma Barcelonę czy Real, to już raczej na nikim jakiegoś wielkiego wrażenia nie robi. I dzisiaj będzie właśnie o transferach chociażby byłych piłkarzy Barcelony do naszej pięknej Ekstraklasy, do naszej pięknej pierwszej ligi, ale będzie też ogółem o losach byłych piłkarzy Barcelony, co z niektórymi nazwiskami się dzieje, gdzie teraz są, czy w ogóle mają jakiś klub, czy są obecnie bezrobotni. Dzisiaj dowiecie się o losach kilku byłych piłkarzy Barcelony. Jesteście gotowi? No to zaczynamy, startujemy i jedziemy z tematem.
Tego lata Sergi Samper zameldował się w Motorze Lublin. To zdecydowanie jeden z najbardziej zaskakujących transferów tego okienka w Ekstraklasie. dwudziestodziewięcioletni defensywny pomocnik to przecież wychowanek Barcelony, z którym swego czasu w Katalonii były wiązane spore nadzieje. To on miał być takim naturalnym następcą Sergio Busquetsa. Do szkółki Barsy trafiłem w wieku sześciu lat, a dwa lata później grałem już w juniorskich drużynach. Przez wiele lat występowałem w różnych kategoriach wiekowych i jestem bardzo wdzięczny wszystkim moim trenerom, opowiadał Samper. W tej dorosłej Barcelonie wystąpił jednak tylko w trzynastu meczach, których zaliczył jedną asystę. To było podanie do Sandro Ramireza przy golu na pięć jeden z Villanovense w Pucharze Króla. Oficjalny debiut przypadł na mecz Ligi Mistrzów z Apoelem Nikozja. To był wrzesień dwa tysiące czternastego roku, czyli za chwilę stuknie dokładnie dziesięć lat. Z pierwszą drużyną Barcelony trenował już jednak za czasów Pepa Guardioli. To było świetne doświadczenie, to zaszczyt trenować z takimi zawodnikami, opowiadał pomocnik. Barcelona wypożyczała go do Granady, Las Palmas, aż w końcu Samper spakował się i opuścił Katalonię. Trafił do dalekiej Japonii, do Vissel Kobe. To był marzec dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wielką rolę w tym transferze odegrał Andres Iniesta. Wiedział, że miałem poważną kontuzję i powiedział mi, że znów będę cieszył się piłką nożną, że znów będziemy razem grać i że propozycja piłkarska jest bardzo dobra. Był pierwszym, który do mnie zadzwonił, aby przekonać mnie do odejścia. I ostatecznie dwa dni później leciałem do Japonii. W Vissel Samper grał sporo. sto siedem meczów, w których strzelił gola i zaliczył siedem asyst. W lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku powrócił do Hiszpanii, tym razem druga liga i F C Andorra. dziewiętnaście meczów i jeden gol. A po zaledwie roku transfer do Beniaminka Ekstraklasy. W Motorze Samper dostał szóstkę na koszulce. Rozmawiałem z trenerem oraz dyrektorem sportowym i poczułem, że we mnie wierzą.
Widać też, że klub się rozwija. Droga, jaką przeszedł z drugiej ligi do P K O B P Ekstraklasy, to niesamowita historia. Obiekty treningowe są imponujące, a stadion jest naprawdę piękny. Myślę, że będę tu bardzo szczęśliwy. Moim celem jest, żeby znów cieszyć się grą w piłkę i pomóc klubowi uzyskać jak najlepszy wynik w tym sezonie. Mam nadzieję, że kibice będą zadowoleni z moich występów, powiedział optymistycznie nastawiony były piłkarz Barcelony. Ale poczekajcie, bo nie tylko do Ekstraklasy trafiają byli piłkarze Barcelony. W pierwszoligowym Ł K S-ie Łódź zameldował się ostatnio dwudziestojednoletni Jorge Alastuey. To ofensywny pomocnik, prawdziwa dziesiątka bazująca na dryblingu i inteligencji boiskowej. W dwa tysiące szesnastym roku w wieku zaledwie trzynastu lat trafił do Akademii Barcelony po tym, jak świetnie zaprezentował się na jednym z turniejów juniorów w Argentonie. W La Masii pokonywał kolejne szczeble piłkarskiego rzemiosła. Był powoływany chociażby do reprezentacji Hiszpanii U szesnaście. Występował w Młodzieżowej Lidze Mistrzów. W końcu w Barcelonie osiągnął swój sufit i musiał odejść. Trafił do drużyny młodzieżowej Napoli. W dwudziestu pięciu meczach rozgrywek Primavery strzelił gola i zaliczył cztery asysty. Po roku spędzonym w Neapolu wrócił do Hiszpanii i podpisał umowę z trzecioligowym Teruel. W dwudziestu sześciu meczach strzelił dwa gole i zaliczył jedną asystę. A teraz przyszedł czas właśnie na Łódź i Ł K S. Na razie w swojej karierze Alastuey wielkich liczb na boisku nie robił, ale trzeba pamiętać, że to wciąż jest młody piłkarz i być może właśnie na pierwszoligowych boiskach w Polsce rozwinie swoje skrzydła. No zobaczymy. A Simona Collinę ktoś tutaj pamięta? W grudniu dwa tysiące szesnastego roku pomocnik trafił do wówczas jeszcze drugoligowego Radomiaka Radom. O transferze zrobiło się głośno, ponieważ Collina swego czasu w Barcelonie był nawet kapitanem jednej z drużyn młodzieżowych. Na boisku musiał się go słuchać między innymi Munir El Haddadi. Do tego grał też z Bellerinem, Deulofeu czy właśnie Samperem. W Radomiaku zachwycali się, że mają piłkarza Kocura, który pozamiata w pierwszej, drugiej lidze, a nawet w ekstraklasie. Rzeczywistość okazała się jednak brutalna i Collina w Radomiu nie został wielką gwiazdą. trzydzieści siedem meczów, w których złapał pięć żółtych kartek. Po opuszczeniu Polski sporo wędrował. Druga i trzecia liga norweska, druga liga islandzka, ekstraklasa Andory, znowu trzecia liga norweska i w końcu teraz jest trzecia liga islandzka. No trzeba przyznać, że jak na chłopaka, który w La Masii nosił dziesiątkę na plecach, to ta kariera niezbyt udana. A czy wiecie, ilu obecnie byłych piłkarzy Barcelony, tych lepszych i gorszych, przebywa na bezrobociu? Naprawdę wielu. Można by złożyć z nich całkiem niezłą drużynę. Nie wierzycie? No to posłuchajcie. André Gomes, za którego Barca latem dwa tysiące szesnastego roku zapłaciła aż trzydzieści siedem milionów euro, no nie było warto. Ostatnio Portugalczyk był zawodnikiem Evertonu. Co teraz? Mówi się o transferze do Ligue i Stade Rennes. Następny Rafinha.
dziewięćdziesiąt meczów w barwach Dumy Katalonii, dwanaście goli i osiem asyst. Ostatnio występował w katarskim Al-Arabi. Natomiast Miralem Pjanić też ostatnio próbował egzotyki. Dwa lata spędzone w Szardżach ze Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Teraz głośno mówi się o tym, że trzydziestoczterolatek miałby jeszcze wrócić do La Liga. Tym razem oczywiście nie Barcelona, ale Leganes. W Arabii Saudyjskiej ostatnio występował Cristian Tello. W czterdziestu siedmiu meczach dla Al-Fateh strzelił aż szesnaście goli i zaliczył siedem asyst. Naprawdę taki porządny wynik. Na liczniku ma już co prawda trzydzieści trzy lata, ale pewnie gdzieś jeszcze pofruwa na skrzydle. Wspominany przeze mnie już w tym filmie Munir El Haddadi też od pierwszego lipca jest bez klubu. Jego ostatnim pracodawcą było Las Palmas, dla którego rozegrał trzydzieści dziewięć meczów, strzelił cztery gole i zaliczył dwie asysty. Z tego co widziałem, to chłopak machnął sobie przeszczep włosów w Turcji. Co to ma wspólnego z piłką nożną? Nie mam pojęcia. Jedziemy dalej. Obrońca Musa Wagy w Barcelonie rozegrał tylko sześć meczów. Ostatni sezon spędził na Cyprze, w Anortosisie Famagusta Larnaka. Jakbym go zobaczył gdzieś na testach medycznych w którymś klubie ekstraklasy, to bym się nie zdziwił. Po kontuzji dochodzi do siebie Memphis Depay, który przecież w Barcelonie kilka bramek strzelił. W jego przypadku akurat można być pewnym, że zobaczymy go jeszcze w jakimś mocnym klubie mocnej ligi.
No i proszę bardzo, takie mamy czasy, że obecnie Barcelona musi liczyć każdy grosz, musi pozbywać się nawet tych najlepszych swoich piłkarzy. Mam na myśli tutaj oczywiście Ilkaya Gündogana, który za chwilę prawdopodobnie podpisze kontrakt z Manchesterem City po zaledwie sezonie spędzonym w Barcelonie, gdzie naprawdę się wyróżniał, był jednym z lepszych piłkarzy. Ta polityka transferowa Barcelony to momentami to jest taki chaos, że przypomina mi właśnie jakiś polski klub, gdzie działacze do końca nie wiedzą, co właściwie robią i podejmują jakieś dziwne decyzje. No, przerabialiśmy w polskich klubach takie sytuacje i to począwszy od Legii przez Lecha, czy też w wielu różnych innych klubach, więc mm, czasami ta Barcelona to po prostu kojarzy mi się tak, jakby to był jakiś klub ekstraklasy i jakieś same dziwactwa tam występowały. Zobaczcie, ilu piłkarzy, byłych piłkarzy Barcelony mamy obecnie na bezrobociu. Tam naprawdę można by z nich zebrać, no powiedzmy, prawie jedenastkę. Sam jestem ciekaw, do jakich klubów oni trafią. No i też zobaczcie, że byli piłkarze Barcelony cały czas przybywają do naszej ekstraklasy i pewnie taki Samper to nie jest ostatnie nazwisko, które w ciągu kilku następnych lat trafi do Polski, mając tą ba- wielką Barcelonę w C V. Ja jestem sam ciekaw, co Samper wniesie na te nasze polskie boiska, czy on jakoś uatrakcyjni jeszcze tą ekstraklasę, czy w ogóle coś pokaże. No nie jest to zawodnik, który błyszczy jakoś niesamowicie w ofensywie. Jest to raczej gość od tych zadań takich, od czarnej roboty w środku pola. To jest gość, który ma ryglować w tym środku pola, odbierać piłkę, ale kto wie, może się okaże nagle, że Samper w barwach Motoru Lublin potrafi też strzelić więcej niż jedną bramkę na sezon, zaliczyć więcej niż trzy asysty na sezon. Okaże się, że faktycznie ma też jakieś ofensywne walory i może nam je zaprezentuje. Ja po prostu liczę na to, że on W tym Motorze wniesie coś ciekawego, coś efektownego do gry drużyny z Lublina. Wydaje mi się, że to by im się przydało, gdyby wniósł trochę takiej finezji, jakiejś takiej nieszablonowości związanej właśnie, kojarzącej się z tą La Masią, z Barceloną, jakiegoś takiego hiszpańskiego polotu, jakby zaczął go prezentować w barwach Motoru, to myślę, że wielu kibiców, i to nie tylko z Lublina, byłoby zadowolonych. Tego oczekuję od Sergiego Sampera i zobaczymy, czy on w tej naszej pięknej ekstraklasie wytrzyma więcej niż tylko jeden sezon i pokaże coś więcej. Sam będę uważnie go obserwował i tak samo będę uważnie obserwował losy innych piłkarzy, którzy w przeszłości byli związani z Barceloną. Kto wie, kto w przyszłości do nas jeszcze na te nasze polskie boiska trafi. A już dzisiaj dziękuję za uwagę, żegnam się z Wami, mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie o kanale zza połowy, bo u nas zawsze dzieje się dużo i ciekawie. Do zobaczyska, do następnego.